Siemanko ludziska, dzisiaj chciałbym wam przedstawić film, na którym byłem ze swoją dziewczyną. To już jest koniec. Jest to bezsprzecznie najbardziej dziwny, porąbany, w sumie czasami śmieszny film, jaki w tym roku trafił do kin. Moja mina, kiedy go oglądałem, była mniej więcej taka.
This place is like a
W sumie film twórcy Boskiego Chilloutu i Super Samca zaczyna się powoli, przedstawiając dwóch przyjaciół, Jaya Baruchela, w którego wcielił się Jay Baruchel, i Setha e, Rogena, tak, tak się chyba czyta jego nazwisko, którego wcielił się ten sam aktor.
You two just step inside me. Thanks, James Franco. Have you seen this airplane? What's up, Leo?
Jay Baruchel przyjeżdża do Los Angeles, który jest znienawidzonym miastem tego owoż bohatera, do swojego przyjaciela Setha, którzy planują owoż ten czas, który spędzą razem, spędzić na różnego rodzaju balangach, palenie maryśki, trawki, różnego rodzaju picie alkoholu and so on and so on. Potem impreza rozpoczyna się u Jamesa Franco, w którego wcielił się James Franco, gdzie impreza rozpoczyna się dosyć spokojnie i luzacko, chociaż później e, przeobraża się w, e, jak to było w Super Samcu i w boskim Chillaucie, na przedstawieniu studenckiego życia e, w Ameryce. Kiedy zostają wszyscy uśpieni tą owoż sytuacją, e, rozpoczyna się apokalipsa, która jest prze, e, przepowiadana w, e, w Apokalipsie według świętego Jana. Ten film właśnie opowiada o tym, że taka apokalipsa nadejdzie i wszyscy ludzie dobrzy pójdą do nieba za pomocą wessania ich niebieskich płomieni, a ci, którzy są źli, czyli nasi bohaterowie, aktorzy, ćpacze and so on and so on, zostają, zostaną zgwałceni, zabrani przez e, diabełka, który staje się e, trzydziestokilometrowym bydlem w górę. Przez to, że ten diabeł zszedł na ziemię, wszędzie rozpoczyna się krew. Nasi główni bohaterowie grają w piłkę nożną głową, która jest odcięta przez tego owoż pana diabełka.
Emma Watson showed up.
Jeden z głównych bohaterów, Jonah Hill, w którego wcielił się Jonah Hill, zostaje opętany przez tego diabła w dosyć dziwny sposób.
Emma Watson showed up. Hermione just stole all of our.
Nie jak to bywa na przykład w Egzorcyzmach Emily Rose. Nie mam zielonego pojęcia, co reżyser miał w tej bani, żeby coś takiego reżyserować. Powiem szczerze. Film jest pełen różnego rodzaju podtekstów, jest pełen różnego rodzaju scenek sytuacyjnych z życia studentów. Jeżeli chcecie pójść na komedię, która odmóżdży wam mózgi i sprawi to, że, że zostanie tylko pomiędzy dwoma tymi dziurami tylko sznurek, który trzyma te uszy, to naprawdę szczerze wam polecam.
The Lakers could have just won. That's the reason why all this is happening. It's the apocalypse. It's all in here. And he opened the bottomless pit. Sinkhole every single time I turn on the news. Sinkhole in South America, a bunch of South Americans getting sucked into the Sinkhole denier.
Wyjdziecie z kina odmurzeni totalnie.
Zupełnie inaczej będziecie patrzeć na świat, zupełnie inaczej będziecie patrzeć na ludzi otaczających was i staniecie się zupełnie innymi osobami. W interesującą rolę wcieliła się Emma Watson, która zagrała oczywiście Emmę Watson, e, która jest odwróceniem totalnym pani Hermiony Granger. W pewnej scenie, która jest w trailerze, więc mogę ją zdradzić, wbija się z siekierą do domu pana Jamesa Falcona i próbuje zabrać zapasy, bawiąc się przed nimi siekierą. Do zobaczenia do kolejnego odcinka z recenzji filmowych. Mam nadzieję, że będzie ich coraz częściej i mam nadzieję, że nie jest takich odmurzających filmów. Masakra! Siemaneczko!